W dzisiejszym odcinku będziemy Neandertalczykiem.
Własnoręcznie zabiłem dzika i zrobiłem sobie z niego maskę.
I polecam wbijać do tej gry, bo ta gra naprawdę może być zajebista kiedyś, bo to jest dopiero alfa, przypominam. No a tu już jesteśmy w najprawdopodobniej najlepszej grze na Roblox o przetrwaniu. Pierwsze to bym sobie chyba zbudował tą włócznię. Zapolujemy sobie może na coś ciekawego. I te całe kamienie i tak patyki, to one się respią powiedzmy... O, tutaj mamy patyki. Możemy sobie zebrać dwa. Plus kamienie są po prostu na ziemi. Randomowo położone. I słuchajcie, możemy sobie na przykład to zrobić. Jak sobie już to zrobimy, możemy sobie powoli yy, ten. I mamy, mieliśmy kolegę w ogóle. Tylko... A, tam jest, dobra. To idziemy sobie od razu do koleżki. Musimy na coś zapolować. Witam, witam. Witam pana bardzo serdecznie. Yy, czyli tak. Witam, witam. Siemano. Pierwsze sobie tak, zbudujemy... Mm, to musimy chyba mieć, żeby tu... Tak, tak, dobra. Pierwsze to musimy zrobić, żeby potem to zrobić. Ale to jest z tego, co widzę... Wędkarska. Okej, czyli potrzebujemy to do zrobienia tego. Ty to nie jest aż, aż takie ciężkie, szczerze. Tylko czekaj, możemy tutaj pisać, czy nie za bardzo? Nie możemy totalnie pisać tutaj. Nie mam pojęcia dlaczego. To jest akurat spieprzone. Ale naszym pierwszym zadaniem jest złowienie czegoś. Wypatruj, koleżko, wypatruj. O, mam ognisko, co jest? I mówię od razu, że sobie gramy na prywatnym serwerze. Tak jest najlepiej, bo strasznie dużo ludzi jest na tych serwerach na samym początku. O co z tym chodzi? Włącz tworzenie ogniska. Aha, możemy wypiekać tutaj różne rzeczy. Dobra, dobra. Spoko, spoko. Musimy pierwsze znaleźć jakieś stworzenie, które tutaj jest. Z tego co widziałem, jest to update'owane jakoś. Więc to nie jest tak, że ta gra stoi w miejscu, chociaż to jest alfa na razie, testy alfa. Ale naprawdę ta gra wygląda zabójczo, szczerze mówiąc. Bardzo fajna jest, bardzo ładna. Można sobie od razu bandy tutaj robić. Chodź, koleżko, chodź.
Idziemy polować.
Idziemy polować na zwierzęta. Jak to przystało. O, tam coś widzę. Polujemy, dawaj, chodź. Ciekawe, czy jak w niego raz trafimy, czy nam się uda go zabić tak naprawdę. Ty wygląda... Myślę, że to nas zabije od razu. Nie! Zostaw go! Zostaw go szybko! Uciekaj! <laughs> Uciekaj szybko! Jak to się kurde celuje? Kurde, nie mogę tym celnąć! W dupie jesteś! Daj, bij go szybko! Jak się tym bije, cholera jest? Nie, dobra, uciekam. Uciekaj! Uciekaj! Co tam jest, żubr, czy to jest ten? Ty, chcę to zobaczyć. Zobaczymy, co to jest. To jest żubr! Ej, czy... Nie. Bizon. On chyba będzie startował do nas, czy nie? Chyba nie. Zobaczymy sobie teraz na tym dziku.
dwieście dwadzieścia pięć H P ma. Ten gdzie pobiegł. Dobra, dupa. Najwyżej nas skasuje. O! Unik! Ha! O cholera, dobrze bije, zajebiście. Ha! Szans nie ma, gościu. Tylko muszę troszkę uważać na... Fuck, nie, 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 nie. Uciekam stąd, uciekam stąd, bo nas skasuje. Waliłbym go na łeb. Hopa, ucieczka, dobra. I on teraz stoi w miejscu. Ej, myk. Dobra, ucieczka. Straciliśmy dużo H P. Ej, goni nas! Uciekaj, nie! Fuck, fuck, fuck. On będzie się rozpędzał, on tu goni. Weźmiemy sobie jedzonko na szybko. I odchodzimy powoli. Masakra. Ale dostaliśmy w dupę, szczerze mówiąc. Ale dostaliśmy w dupę, szczerze mówiąc. A, jestem pobijany. Tam, chodź, chodź. No chodź tu. Halo, koleżka, chodź. Tutaj musimy iść. Chodź, gdzieś tutaj jest ten gościu. Musimy jego zawalić. Widzisz to? Widzisz jego? O. Nie, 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 nie! Pomógłbyś mi! Ale mnie ubije, ale mnie ubije, coś czuję. Ale ja dostanę, ale dostałem w dupę. Nie, nie, dobra, damy radę. Jest! Udało się! Ty! Dobra, ściągamy z niego skórę. Ściągamy z niego skórę i zrobimy sobie jakieś ubranko może. Może, na, może to nam jakiś armor da. Musimy sobie jedzenie zrobić, ale to jest ognisko czy nie? Nie, to nie jest ognisko. Co to jest? Ty, gość tu siedzi. Dzień dobry. Ty, można tutaj kupować jakieś szaty. O kurde. Futro jelenia. Mamuta. Kurde, to jest bardziej rozbudowane niż mi się wydawało, szczerze mówiąc, bo to jest alfa dopiero co. Dobra, to, to powiedzmy, że zapolujemy sobie jeszcze... Ej, nie! Gdzie z zaskoczenia, gościu? Tak się nie bije. No dawaj, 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 zrób to. Dawaj. Zaatakuj mnie. Ła, ucieczka, ała. Cholera, jak dostałem. Jak ja umrę, to ja się... z-, nie wiem. No, nie, dobra, to nie ma sensu, to nie ma sensu, to nie ma sensu. Uciekam. Bo nie, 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 nie. Ała. Zostaw mnie. Spieprzaj. Ale się na mnie uwziął. Trzeba stąd uciekać, bo jak nie, to mi nie da spokoju. Au, a mnie dojechał. No nie, no chyba sobie jaja robicie. Dobra, wróciliśmy tutaj. Yy, powiedzmy, że go ubijemy. Może damy radę, jak go do-, dobrze zbagujemy. Nie, powinniśmy... Nie, nie dam rady, no co ja mówię. Nie mamy szans z nim. On mnie, on mnie kurde ubije za chwilę. Cholera jasna, dlaczego tutaj łuku nie ma?
No jesteśmy bezpieczni. Tylko gdzie on? On gdzieś tutaj, tak? On tutaj jest. Aha, bo on będzie teraz szarżował cały czas, tak? Fajnie, fajnie, ale go ubijemy, bo się regeneruje. Także poczekamy sobie sekundę i na niego skoczę. Dobra, jesteśmy już przygotowani. Skok! Ha! Gościa nie ma. I tak powinniśmy go ubić przynajmniej. Nie, powinien nas zabić. Jest! I myk! I raz! Dobra, udało się. Musimy teraz go oskurować. Oskurujemy go i będzie sztosik. Zrobiliśmy sobie maskę dzika, co jest? Pato! O, ależ... Nie no, szczerze? Pięknie to wygląda. Ale sztos. A tutaj was jeszcze odsyłam do ostatniego odcinka z najlepszej przeróbki, jaką widziałem w Scream Stream.